Witam wszystkich. Na dzisiejszym filmie chciałem Państwu zaprezentować, jak skalibrować kamerę Omnicam. Ten proces wygląda tak samo na skanerach Omnicam wersji jeden poprzednich, jak i na najnowszych wersjach Omnicam dwa zero, na, gdzie jest nowy wózek z touchpadem i z dotykowym ekranem. Do całego procesu potrzebujemy tego pudełka. W tym pudełku znajduje się, znajdują się komponenty do kalibracji. Po otwarciu wyjmujemy gąbeczkę i wszystkie rzeczy i wyciągamy oto właśnie tą część, która jest potrzebna do kalibracji. Ją się wykręca i wkręca, jeżeli chodzi o tą część, a w, w tym rejonie będziemy wsadzać kamerę do tuby. Zaczynajmy. Dodam jeszcze, że przed całym procesem kalibracji e, kamera musi być nagrzana. Ona musimy odpalić przed, przed jeżeli w ogóle nie był używany skaner, no to odpalamy, czekamy piętnaście minut do dwudziestu, aż końcówka będzie ciepła. E, również e, końcówka, gdzie się znajduje szkło tutaj, gdzie kręcimy ten film, no, musi być czyste, tak? Czyli musimy to wymyć, nie może być tam żadnych plam po ślinie. E, szkiełko musi być czyste i klarowne. Ok, zaczynajmy. E, aby zacząć cały proces, no to wykonujemy to w naszym oprogramowaniu do skanowania, czyli Connect S W pięć zero jeden. Jest to obecnie najnowszy soft do, pod najnowszy skaner Omnicam dwa zero. Prezentacja jest przeprowadzana w tym najnowszym oprogramowaniu, ale w starszych skanerach jest oprogramowanie cztery sześć. Tak naprawdę wygląda ten proces bardzo, bardzo podobnie, jedynie szata graficzna tego programu się różni. Ale zaczynajmy. Po otwarciu tego programu musimy wejść w konfigurację. Aby to zrobić, musimy kursorkiem, kursorem myszki najechać tutaj na ten pasek górny, żeby on nam zjechał w dół. W poprzedniej wersji można najechać na, na samą górę pulpitu, on nam zjedzie automatycznie, albo właśnie kliknąć ten tutaj przycisk, też nam ten pasek zjedzie. E, otwieramy e, ikonkę, klikamy w ikonkę Configuration.
Klikamy następnie w ikonkę Devices, czyli urządzenia. No i wybieramy naszą kamerę Omnicam. W tych tu ustawieniach, które no, dzisiaj tu nie będę na tym filmie tego wszystkiego tłumaczył, zacznijmy tylko kalibrację, więc na dole mamy różne ikonki z różnymi opcjami. Pierwsze, co wykonujemy tutaj, to klikamy właśnie w tą naszą ikonkę Calibrate. Proces kalibracji wystartował. Właśnie nam program podpowiada, że potrzebujemy do tego właśnie setu kalibracyjnego. Tak to właśnie wygląda, tak samo jak na tym obrazku. Jeżeli tego numeru tutaj nie ma, aczkolwiek powinien być, bo już my jako, no ja albo mój Piotrek, ktoś kto wstawiał skaner u Państwa, powinien skalibrować tą kamerę. I jeżeli już piszemy ten numer, a numer się znajduje tu właśnie na, na tym zestawie, no to on już zostaje w tym okienku, nie musimy go wielokrotnie wpisywać, więc gdy ten numer się zgadza z, z numerem na naszym secie do kalibracji, klikamy OK. No i tu bardzo prosto nam program pokazuje, co mamy zrobić, czyli mamy zamontować set kalibracyjny na kamerze, ale wcześniej wkręcając tą część do samego końca, wkręcając. Bierzemy tą kamerę, wsadzamy w ten sposób <clears throat> i klikamy OK. I teraz następnie wykręcamy jeden taki jeden step, aż kliknie, nastąpi takie kliknięcie i klikamy OK na monitorze. Ten proces będzie trzeba wykonać jedenaście razy, czyli wykręcamy raz, następny i tak jedenaście razy, jedenaście kliknięć i jedenasty ostatni. <clears throat> Na sam koniec program prosi, abyśmy nałożyli drugą stroną zestawu kalibracyjnego na kamerę. To jest taki otwór przygotowany pod to. Wkładamy ten zestaw kalibracyjny, klikamy OK I kamera oblicza to nasz, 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 naszą kalibrację w tym momencie. Set kalibracyjny już nam jest niepotrzebny. Wkręcamy go do miejsca startowego. Nakładamy czapeczkę zabezpieczającą ten set, żeby tam do środka nic nam nie naleciało. Wkładamy wszystko z powrotem do pudełka i, mm, i czekamy, aż nastąpi nowe, nowe, nowa potrzeba kalibracji. Więc pewnie każdy z Państwa sobie zadaje to pytanie, jak często trzeba kalibrować kamerę. No, to zależy od tego, w jaki sposób użytkujemy no, skaner. Mianowicie w kamerze Omnicam znajduje się w środku optyka, bardzo wrażliwa optyka na wstrząsy. Więc w momencie, kiedy my non-stop no, używamy tej kamery, czyli podnosimy i odkładamy ją, no to starajmy się, żeby no, odkładać delikatnie tą kamerę, żeby tych wstrząsów było jak najmniej. Wtedy tak optyka się nie rozkalibrowuje tak często. No, aczkolwiek ja tak przyjąłem, że raz w tygodniu powinniśmy kalibrować kamerę. To są mikrony, proszę Państwa, więc tutaj jeżeli na też na przykład te prace pasowały, nagle coś tam nie pasuje, to też jest, może być wina właśnie nieskalibrowanego sprzętu, czyli tej kamery. No i w tym wypadku musimy wykonać kalibrację no, natychmiast. Dziękuję wszystkim, dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnych filmów instruktażowych.